Jesteśmy w miejscu, gdzie znajdują się świetnie wyposażone studia fotograficzne. Obecnie jest to osiem planów, na których pracują fotografowie wraz ze stylistami, wizażystami. Tam odbywają się sesje, które mają na celu stworzyć jak najciekawsze zdjęcia do naszych sklepów internetowych, aby sprzedać nasze produkty. Dodatkowo dysponujemy świetnie wyposażonym dużym studiem fotografii akcesoriów. Na powierzchni około dwóch tysięcy metrów kwadratowych produkujemy wszystkie treści wizualne, które pomagają sprzedawać nasze produkty na naszych stronach internetowych. W Pruszczu Gdańskim mieści się Departament Produkcji Kontentu, który produkuje treści wizualne dla wszystkich pięciu brandów spółki L P P. Na nasze potrzeby zakupiliśmy specjalną maszynę do tworzenia treści wideo. Nazywa się StyleShoots Live. Ma za zadanie produkować krótkie, krótkie, ruchome treści audiowizualne na potrzeby naszych sklepów internetowych. Wraz z zespołami marketingu i działań przygotowania produktu uczestniczymy w sesjach wyjazdowych, plenerowych. Często nasze zespoły wyjeżdżają za granicę.
Jesteśmy w centrum dystrybucyjnym L P P w Pruszczu Gdańskim. Obiekt składa się z trzech hal o łącznej powierzchni sześćdziesięciu sześciu tysięcy metrów kwadratowych, czyli w, wprost to jest osiem boisk piłkarskich, co pokazuje skalę tego obiektu. Codziennie z tego miejsca wysyłamy półtorej miliona sztuk odzieży do sieci naszych salonów. Centrum dystrybucyjne odpowiada za utrzymanie płynności dostaw. Jest to realizowane poprzez przyjęcie towaru od naszych dostawców w strefie przyjęcia, zamagazynowanie, gdy przychodzą zamówienia, towar jest sortowany na salony, a następnie trafia na strefę wysyłki i przekazywany jest do firm kurierskich. Cały ten skomplikowany proces logistyczny nie udałby się, gdyby nie zespół ludzi, który pracuje w centrum dystrybucyjnym. Zespół wsparcia procesów logistycznych wspiera na bieżąco pracę automatyki poprzez kontrolę najważniejszych procesów logistycznych. Centrum pracuje pięć dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Realizuje łańcuch dostaw do wszystkich krajów, w których operują salony L P P. W tej chwili w centrum dystrybucyjnym mamy otwarte cztery projekty. Do końca dwa tysiące osiemnastego roku planujemy uruchomić rozbudowany magazyn automatyczny, nowe urządzenie sortujące oraz strefę przyjęcia pod R F I D.
W naszym centrum szkolimy przede wszystkim menadżerów, między innymi kierowników i dyrektorów salonów, ale również takie stanowiska jak regionalni kierownicy sprzedaży naszych brandów oraz trenerzy visual merchandisingu. Również tutaj w centrum szkoleniowym odbywają się spotkania z inwestorami i inne spotkania menadżerskie. Cztery w pełni wyposażone sale, którymi dysponujemy, dają nam szerokie możliwości, jeśli chodzi o techniki szkolenia, które prezentujemy naszym ludziom. Specjalizujemy się przede wszystkim w szkoleniach dotyczących kompetencji miękkich, ale wspieramy również szkolenia systemowe. Do dyspozycji mamy również strefę relaksu, w której uczestnicy naszych szkoleń mają możliwość napicia się kawy, tudzież herbaty w przerwach pomiędzy szkoleniami oraz zjedzenia ciepłego posiłku w trakcie swoich szkoleń. W Pruszczu Gdańskim znajdują się również salony wzorcowe wszystkich naszych brandów. Odbywają się w nich szkolenia dotyczące visual merchandisingu, spotkania produktowe oraz spotkania z inwestorami.